Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w moim filmie. W tym filmie wam pokażę twarz. Teraz już bez maski, zdjąłem maskę. No i co? No trzeba pokazać. Dobra, oszukałem was, z maską pokazuję, ale ten film będzie na moim kanale przez cały czas. I tak wyglądam w masce. Ot widzieliście kawałek mojej twarzy bez maski. A tylko kawałeczek. I co? Musiałem założyć tą maskę, bo inaczej no nie pokazuję twarzy. I co? No. Widzimy się zaraz. No i tutaj jestem. Ja. Jak będzie pod tym filmem na 100 łapek, znaczy na 100 subów, pokażę twarz i no pokażę zdjęcie mojej twarzy. Albo zdejmę tą maskę.